Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Brot, mam nowe słuchawki i chciałbym wam przedstawić grę darmową, bardzo darmową. <laughs> No nie można stopniować tego, po prostu jest grą darmową, przeglądarkową. Nazywa się Ghost Raid Star Wars Rebel, czyli Rebelianci, prawda? Serial, który animowany, który jest bardzo reklamowany w naszym kraju. Stąd też pomyślałem też, że czemu nie, pograjmy sobie, prawda? I stąd mam dla was fajną grę darmową, którą możemy się pobawić wspólnie. No nic, moi drodzy, zaczynajmy, kontynuujmy. New game może, prawda, od nowa zacznijmy, pokażę wam te wszystkie tryby. Poruszamy się myszką, strzelamy również myszką, ale przy użyciu spacji spuszczamy pewne bomby, słuchajcie. No i co, możemy zbierać żetony, no i lecimy w podróż. Zobaczymy, jak to się odbywa. Jak widzicie, mamy też tryby do, słuchajcie, do, o, mamy żetonik, mamy tryby różno, różnorakie, znaczy dwa tryby. Jeden jest dla tych osób, które, a, widzę, że strzela do mnie ten statek. Jeden jest dla tych osób, które już potrafią grać w tę grę, słuchajcie. No a drugi tryb jest dla, dla osób takich jak ja, którzy dopiero przygodę z grą swoją zaczynają. Słuchajcie, no i teraz musimy chyba bronić tego statku, tak? Jeżeli się nie mylę, mamy tu taki mały stateczek, który, który musi strzelać. Oj, oj, oj. Mamy dziesięć sekund na to, żeby bronić te inne statki kosmiczne. To jest gra nawiązująca, słuchajcie, do Star Warsów, ale myślę, że bardzo fajna. Kiedyś na Pegasusa swojego czasu, jak jeszcze byłem młodym szkrabem, dzieckiem, to na Pegasusa właśnie tego typu rozgrywki były niezwykle popularne. Grało się, prawda, oczywiście grafika była nieco gorsza, znaczy nieco, nawet bardziej, bardzo, bardzo słaba, prawda, kwadratowe piksele i tak dalej, ale również wtedy się bawiliśmy wyśmienicie. No i również możemy i dzisiaj pograć sobie w tego typu gry. Statek znowu się tutaj zniszczył, to też musimy znowu go naprawić i bronić def defense, prawda, przez tam określoną ilość czasów, mierzoną najczęściej w sekundach. Zbieramy też swojego rodzaju żetony. Najgorzej to mi trafić te statki kosmiczne, słuchajcie. Super complete, return to the ghost. No oczywiście, no i lecimy dalej. No i musimy jeszcze jeden chyba statek tutaj pokonać. Oczywiście strzelajmy. O, właśnie, tutaj jest kolejny. Dobra, tutaj z... O, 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 bomby, prawda? Nalot taki dywanowy, jak się to nazywa. Mam nadzieję, że uda nam się przejść ten tryb. Okej, okej, okej.
Dobra. Jak widzicie, tak mniej więcej na tym ta gra polega. Bardzo, bardzo fajna. Jest darmowa. Oczywiście link do tej gry znajdziecie w opisie pod filmem. Tam też będą, będą inne darmowe gry. Jeżeli chcecie sobie pograć, to jak najbardziej zapraszam. Śmiało, nie krępujcie się. Możecie też sprawdzić inne darmowe gry, do których trzeba się oczywiście zarejestrować, żeby grać. I te gry są również w opisie pod filmem. Dobra, ajajaj, tu jeszcze jeden tego typu statek, słuchajcie. Ok, jak widzicie, poszło na razie troszkę łatwiej niż zwykle. No i zobaczymy, chyba więcej pieniążków nam się, pieniędzy, pieniążków, jak to zwał, tak zwał, uzbiera. Ok, tutaj, o, monetka. Oj, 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 troszkę się zagmatwałem. No dobrze, jeszcze trzy sekundy chyba się nam uda, prawda? Jedna sekunda jest. Dobra. No i okej, podróżujemy dalej. A nie, słuchajcie, przeszliśmy tą misję. Jak widzicie, udało nam się pokaźną sumkę uzbierać. Ja was zapraszam do następnych odcinków. Zapraszam do tej gry, jeżeli chcecie zagrać, link w opisie. Tyle z mojej strony, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.